Nowy Testament Eseje i Refleksje.
PowszechnośćGrzechu. Trzeci rozdział listu świętego Pawła, apostoła do Rzymian, stanowi jeden z najważniejszych fragmentów teologicznych Nowego Testamentu, ponieważ ukazuje uniwersalny wymiar ludzkiego upadku. Apostoł Paweł, pisząc do wspólnoty w Rzymie, pragnie wykazać, że zarówno Żydzi, jak i poganie, wszyscy bez wyjątku, znajdują się pod panowaniem grzechu. To przesłanie jest zarazem oskarżeniem i początkiem nadziei, bo dopiero w obliczu powszechnego zła staje się zrozumiała konieczność Bożej łaski objawionej w Chrystusie. Paweł rozpoczyna rozdział od przypomnienia przywilejów Izraelitów. To im powierzono słowa Boga, prawo i przymierze. Nie oznacza to jednak, że sam fakt przynależności do narodu wybranego zapewnia sprawiedliwość przed Bogiem. Apostoł podkreśla, że niewierność człowieka nie niweczy wierności Boga. Bóg pozostaje sprawiedliwy, nawet gdy ludzie są grzeszni. Jednak ta Boża sprawiedliwość nie jest już rozumiana jako nagroda za przestrzeganie prawa, lecz jako dar, który objawia się w miłosierdziu i odkupieniu. Tym samym Paweł dokonuje przełomu w rozumieniu relacji człowieka z Bogiem. Nie prawość wynikająca z uczynków, lecz wiara w Chrystusa staje się fundamentem usprawiedliwienia. Kluczowym punktem rozdziału jest stwierdzenie Pawła: nie ma sprawiedliwego nawet ani jednego. Apostoł przywołuje tu liczne fragmenty ze Starego Testamentu, zwłaszcza z psalmów i z księgi Izajasza, tworząc swoistą litanię oskarżenia przeciwko całemu rodzajowi ludzkiemu. Wszyscy zboczyli z drogi, razem stali się nieużyteczni, nie ma kto by czynił dobrze, nie ma ani jednego. Te cytaty nie są przypadkowym zbiorem sentencji, lecz mają funkcję teologiczną. Pokazują, że grzech nie jest przypadłością jednostki, lecz stanem powszechnym, który dotyka każdego człowieka. Człowiek pozbawiony Bożej łaski nie jest zdolny do prawdziwego dobra. Paweł posługuje się językiem sądowym, używa obrazów ust, języka, gardła i nóg, by ukazać, że całe ciało człowieka, wszystkie jego działania i słowa jest skażone grzechem. Ich gardło jest otwartym grobem, językiem swoim knują zdradę, jad żmijowy pod ich wargami.
To dramatyczne zestawienie ma na celu ukazanie totalności zepsucia ludzkiej natury. Grzech nie ogranicza się do czynów, przenika całe jestestwo człowieka, jego myśli, pragnienia i relacje, dlatego nikt nie może stanąć przed Bogiem i powiedzieć: jestem sprawiedliwy. Paweł kieruje swoje słowa przede wszystkim do Żydów, którzy ufali, że prawo mojżeszowe czyni ich sprawiedliwymi. Apostoł wyjaśnia jednak, że prawo nie usprawiedliwia, lecz ujawnia grzech. Z uczynków prawa nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek przed nim, gdyż przez prawo jest poznanie grzechu. To zdanie ma ogromne znaczenie w całej teologii chrześcijańskiej. Prawo jest jak zwierciadło, które ukazuje ludzką słabość, ale nie daje siły do jej przezwyciężenia. Człowiek, widząc swoją grzeszność, może jedynie uznać potrzebę Bożego miłosierdzia. PowszechnośćGrzechu ma zatem głęboki wymiar antropologiczny. Paweł ukazuje człowieka jako istotę, która oddaliła się od Boga i żyje w stanie duchowej niewoli. Wszyscy, niezależnie od pochodzenia, kultury czy moralnych wysiłków, potrzebują zbawienia. W tym sensie grzech staje się uniwersalnym doświadczeniem, które łączy całą ludzkość. Wszyscy są równi wobec Boga, nie w cnocie, lecz w upadku. To jednak paradoksalnie tworzy przestrzeń dla nowego początku. Skoro nikt nie jest sprawiedliwy sam z siebie, każdy może przyjąć sprawiedliwość, którą daje Bóg. PowszechnośćGrzechu zostaje przeciwstawiona powszechności zbawienia. Jeśli wszyscy zgrzeszyli, to wszyscy mogą być odkupieni. Trzeci rozdział listu do Rzymian pozostaje więc jednym z najbardziej przenikliwych tekstów o kondycji ludzkiej. Paweł nie moralizuje, lecz diagnozuje. Ukazuje prawdę o człowieku, który, mimo swoich wysiłków, nie jest w stanie sam uwolnić się od zła. Dopiero w świetle tej bezsilności objawia się pełnia Bożej łaski. PowszechnośćGrzechu nie jest ostatecznym słowem, lecz początkiem drogi ku zbawieniu, które nie pochodzi od człowieka, lecz od Boga.